Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z gościem i to nie byle jakim gościem, bo jest to Asia Skutkiewicz, która jest zawodniczką, triatlonistką i żeby tutaj nie powiedzieć Wam nic źle, to zapytajmy samej Asi, jak określiłaby swoją działalność sportową.
Przede wszystkim cześć. <laughs> Tak, rzeczywiście zajmuję się triatlonem i zawodowo, i zawodniczo. Wcześniej trochę biegałam, jednak zdarzyła mi się długa kontuzja, podczas której okazało się, że bieganie nie jest jedyną aktywnością, która bardzo mi się podoba. Jest też pływanie i rower, które są równie świetne. I tak zaczął się triathlon i rzeczywiście teraz jestem triatlonistką.
Włosy i sport, czy jakoś to ze sobą ma niekorzystne interakcje?
Tylko niekorzystne, myślę. Niestety myślę, że jedno w drugim raczej przeszkadza. A jeżeli chodzi o chlorowaną wodę, w której ciągle się moczę, no to niestety wpływa na włosy okropnie. Jako właśnie anegdotkę mogę powiedzieć, że te pasma, które teraz są takie intensywnie jasne, przez tydzień były czerwone, intensywnie czerwone, ale niestety wystarczyło kilka razy pójść na trening pływacki i pasma zrobiły się jaśniusieńkie.
Można powiedzieć, że pływasz często.
Często, bardzo często nawet.
<laughs> Przy czym zdefiniujmy pojęcie często.
Pływam 7 do 8 razy w tygodniu po półtorej godziny, tak więc chlor ma co zjadać. <laughs> Znaczy ja wychodzę z założenia, że no niestety trzeba sobie ustalić jakieś priorytety i jeżeli już tak często pływam i tak często uprawiam sport, no to niestety te włosy nie będą wyglądać jakoś świetnie. Przede wszystkim chodzi o to, żeby jakoś te włosy rozczesać, bo one po basenie, czy po rowerze, czy po bieganiu, no nie zawsze chcą się ładnie dać rozczesać. Tutaj na szczęście z odsieczą przychodzi mi po pierwsze w miarę dobry szampon, który jakoś tam przygotowuje te włosy do tego, żeby one się dały rozczesać. Plus dwa produkty, które uważam, że to naprawdę super odkrycie. Pierwszy to jest Syoss, olejek.
Aha, serum silikonowe, tak?
Tak.
Serum Syoss Absolute Oil, podzieliłyśmy się troszeczkę nim. <laughs>
Tak, właśnie tutaj Agnieszka ratuje moje włosy przed ostateczną katastrofą. Natomiast za najlepszy produkt do swoich włosów uważam krem do włosów kręconych Moroccanoil. Naprawdę strasznie ratuje to rozczesywanie moich włosów i przede wszystkim też po rozczesaniu i po wysuszeniu te włosy wyglądają naprawdę fajnie.
Właśnie ten krem Moroccanoil, jak i w ogóle niektóre kremy do włosów kręconych, to koniecznie sprawdźcie wtedy skład. Fajnie, jeżeli mają w składzie parafinę, bo ten właśnie Moroccanoil, z tego co pamiętam, <laughs> to opakowanie sprawdził u Ciebie, ale wydaje mi się, że na drugim miejscu jest tam parafina, która, nie wiem czy wiesz, to już wszystkim mówiłam, ale jeszcze powtórzę, na przykład w porównaniu do oleju kokosowego, olej kokosowy troszeczkę wnika i trochę zostaje na powierzchni włosa, a parafina tworzy taki bardzo, bardzo gruby film, przez co faktycznie na przykład chlor, czy jakiekolwiek inne uzdatniacze w wodzie, bo rozumiem, że nie tylko chlor, że są różne baseny, no nie? To nie wiem czy...
Chlor i ozon zazwyczaj, ale chlor jest na większości basenów. Ozon jest chyba tylko tutaj na Warszawiance.
Jeżeli chodzi o bieganie, bo miałam dużo pytań od czytelniczek, jaka jest najlepsza fryzura na bieganie i czy na przykład krótsze włosy Czy dłuższe włosy są bardziej praktyczne w sporcie?
No ja miałam akurat i bardzo długie włosy, i dosyć krótkie, takie powiedzmy trochę za ucho. No wszystko ma swoje wady i zalety, uważam. Z krótkimi włosami jest taki problem, że one nie za bardzo dają się związać i różnego rodzaju kosmyki, kudełki latają po prostu po całej twarzy, zasłaniają też widok, co jest problematyczne na rowerze, bo nie zawsze można puścić kierownicę, żeby tam się bawić włosami. Natomiast oczywiście dużo łatwiej jest je wysuszyć, więc po basenie czy po bieganiu, no to też ma niebagatelne znaczenie, że jednak te włosy szybciej dochodzą do ładu. Natomiast długie włosy, no wiadomo, bardzo długo się suszą, zwłaszcza zimą to jest naprawdę udręczające, bo na przykład włosy takie jak moje się po prostu suszą i suszą i suszą i cały czas są wilgotne. Natomiast ja teraz akurat mam takie rozwiązanie pośrednie, to znaczy tutaj mam dosyć dużo włosów, a tutaj nie mam ich prawie w ogóle.
A to super, zrobimy na to oddzielne ujęcie, myślę, że warto to wspomnieć, jeżeli chodzi o takich wyczynowców już, że to jest super patent.
Tak. <clears throat> Tak, to uważam, że to jest fajny patent, ponieważ jak mam włosy w taki sposób, to właściwie nie widać, że coś jest nie tak, a tutaj następuje niespodzianka. Jednak dla mnie włosy takiej długości lub troszeczkę dłuższe są lepsze, o ile oczywiście mam je tutaj już, tak powiem, wykasowane. Zwykłą, prostą maszynką elektryczną.
Właśnie to jest warte uwagi, że pomimo tego, że te włosy są podgolone, to jakby z przodu zupełnie tego nie widać. I myślę, że jeżeli ktoś nie wie, tak, to w ogóle by się nie zorientował, że te włosy są podgolone i to jest naprawdę ciekawy trik.
Tak właśnie, to jest hat trick. <laughs>
Oczywiście na przykład myślę, że większość <laughs> widzów by się nie zdecydowała na coś takiego, <laughs> skoro są na moim kanale, to wątpię. Ale jeżeli jakimś cudem ktoś by się borykał z problemem właśnie włosów podczas sportu, to może jest to godne rozważenia, jeżeli ktoś jest na przykład profesjonalnym sportowcem albo to rozważa, w celach po prostu praktycznych. Czyli grzywka też raczej średnio.
Testowałam różnego rodzaju grzywki i jednak zawsze jakieś problemy to generowało. No i jeszcze dochodzi taki aspekt estetyczny, znaczy jak się zdejmuje kask, to ta grzywka niestety ma własną osobowość i przybiera różne formy.
Czy odczuwasz jakieś czasem negatywne skutki tego, że na przykład głowa bardziej się poci? Czy jakoś też zwracasz na to uwagę i przykładasz jakąś szczególną uwagę do pielęgnacji skóry głowy?
No na szczęście akurat nie dotyczą mnie jakieś takie problemy nadmiernej potliwości głowy. No ta głowa rzeczywiście rozgrzewa się dosyć szybko, ale to też no, wentylacja kasku i tak dalej ma wszystko to znaczenie. No też moim zdaniem jest ważne to, żeby nie mieć po prostu jakichś straszliwie dużo włosów na głowie i myślę, że to wystarczy.
A wracając jeszcze do tej grzywki, która była jakiego jeszcze raz koloru?
Grzywka już jest teraz gdzieś tutaj, natomiast pasma były naprawdę intensywnie czerwone, ale utrzymały się takie przez no, góra 10 do 14 dni, po czym nagle stały się takie i to właściwie bez żadnych takich pośrednich kolorów, po prostu nagle zrobiłam się blondyną.
Aha. Mhm. Widzicie tutaj na żywym przykładzie, często pytacie mnie o farbowanie chociażby szamponetkami czy farbami. To była farba zwykła, taka farba trwała, tak?
Tak, to było farbowane u fryzjera, natomiast też kiedyś postanowiłam zafarbować sobie włosy na ciemno-czerwony.
Ja mam włosy dosyć ciemne, więc ten ciemny czerwony był jakiś taki bardzo ciemny i mało czerwony. Natomiast jak zafarbowałam je domowym sposobem, to potem przez tydzień albo dłużej farbowałam wodę w basenie i niestety wywoływało to reakcję typu Matko Boska, ktoś tutaj krwawi, co się stało? Było to dosyć rzeczywiście kłopotliwe, mimo że naprawdę poświęciłam kilkanaście myć na to, żeby sprać tą warstwę, która będzie mi spadać z tych włosów, ale niestety bez skutku.
Mhm. Czyli i tak mimo tego, że już woda nie farbowała w prysznicu, to i tak w basenie farbowała.
Tak, w basenie farbowała straszliwie.
Tak, także myślę, że to jest dobry punkt. Czasem właśnie zadajecie mi te pytania, to zawsze wam mówię, że te farby mogą się różnie zmywać i albo zmywać się bardzo szybko, albo czasem może iść też to w drugą stronę, <laughs> prawda? To nie wiem, czy tego czegoś może doświadczyłaś kiedyś <laughs> też w latach młodości, jakieś szaleństwa włosowe, że zafarbowałaś farbą, która się miała zmyć i się nie zmyła. Też może to iść w taką.
Nie, to chyba tylko bibułą farbowałam <laughs> w takich młodzieńczych latach.
A, okej. A jak farbowanie bibułą wspominasz? Czy długo utrzymywał się ten efekt?
No, szczerze mówiąc nie pamiętam, ale chyba bardzo szybko.
Aha, bo też dostałam takie pytania, <laughs> powiem szczerze.
O farbowanie bibułą.
Tak, ale nigdy nie próbowałam osobiście, więc widzicie, no tutaj miałam okazję, ale niestety już poszło to w zapomnienie. Także chyba kolor nie był zbyt trwały, skoro nie został nawet zapamiętany. Strasznie pada.
Strasznie. Jezus, Armagedon.
Wywiad został przerwany przez warunki atmosferyczne w postaci gradu. Wracamy po katastrofie ekologicznej. Jak widzicie, po prostu globalne ocieplenie robi swoje, ale na szczęście już możemy <laughs> nagrywać dalej. Zastanawialiśmy się nad tym, czy lepiej jest używać właśnie czepków silikonowych, czy materiałowych. Czy masz jakieś tutaj spostrzeżenia?
No ja używam akurat wyłącznie silikonowych, materiałowych nie używam w ogóle. Używałam tylko wtedy, kiedy miałam bardzo długie włosy, które po prostu nie mieściły się fizycznie pod czepek silikonowy. Z tym, że niestety wyglądałam w nim, jakbym miała Lorda Voldemorta z tyłu głowy.
No tak, rozumiem.
<laughs> Także używam tylko silikonowych czepków właściwie ze względów wygody. Bo jednak materiałowy czepek lubi się przesuwać, no i raczej pływacy nie używają tego typu czepków.
Jasne, a wspomniałaś właśnie o bardzo długich włosach i że wtedy trzeba było używać materiałowego.
Niestety.
Czyli jednak uważasz, że on ma więcej wad niż zalet i że na przykład to, że włosy się moczą, to jest twoim zdaniem wada?
No włosy tak czy siak się zmoczą. Może faktycznie materiałowy czepek sprawia, że włosy nasiąkają i robi się po prostu taki kask, który opada, jest ciężki. No i moim zdaniem jest to po prostu niewygodne, zsuwa się z czoła. No ja nie wyobrażam sobie pływać codziennie po półtorej godziny i po prostu 20 razy poprawiać czepek.
A to mnie bardzo ciekawi, może znasz odpowiedź, czy tak jest faktycznie, bo wspomniałaś o tym, że włosy nasiąkają. Jak ktoś ma bardzo długie włosy i bardzo ich dużo, to jak one nasiąkną, to faktycznie będą cięższe, prawda?
Tak.
Czy ma to w ogóle wpływ na przykład, nie wiem, na wyniki pływackie, żeby już się zastanawiać nad takimi drobiazgami?
Są ciężkie, tak. Znaczy myślę, że pływaczki w ogóle nie nosiłyby aż tak ciężkich włosów. Pamiętajmy, że pływacy w ogóle pozbywają się wszystkich włosów z ciała. Także myślę, że no nikt o zdrowych zmysłach nie zdecydowałby się po prostu na balans na głowie.
No ale tak, myślę, że jak najbardziej to wpływa, dlatego no, pływacy nawet nie trenują w czepkach, które są z materiału, po prostu jest to niewygodne.
Czy masz jakąś specjalną technikę nakładania, żeby na przykład zminimalizować szarpanie, ciągnięcie włosów? Czy w ogóle nie masz tego jakby problemu, w ogóle nie występuje?
Nie, raczej nie odczuwam jakiegoś dyskomfortu podczas tego. Myślę, że zakładam czepek zupełnie standardowo i jak to się robi latami, to wydaje mi się, że już jest procedura opracowana po prostu samoistnie.
Mhm. A czy masz jakąś specjalną fryzurę pod czepek?
Nie, zwykle wiążę włosy normalnie w kucyk, chociaż no, odkryciem moim ostatnim jest warkocz, który naprawdę pozbawia mnie wielu problemów, również związanych z zakładaniem kasku w strefie zmian w triatlonie, bo jednak włosy, które są związane w kitek, czy on jest wysoki, czy on jest niski, no to jednak ten kask nie przechodzi dobrze i albo się traci po prostu cenne sekundy, żeby te włosy przełożyć przez tą dziurę w kasku, albo się jedzie z jakimś takim <clears throat> zgniotem. Więc warkocz naprawdę tutaj jest warkoczem mocy, uważam.
Mhm. A jeszcze właśnie takie pytanie, bo triathlon to jest akurat fajny temat, bo mamy trzy dyscypliny sportu, więc w sumie można trzy rodzaje problemów z włosami tutaj wpleść.
Tak.
<laughs> Także wiesz, no po prostu gorzej być nie mogło, gorszego sportu dla włosów nie ma.
Nie. Nie, jeszcze i słońce, i chlor, i w ogóle wszystko.
Dokładnie, a no właśnie ostatnio nagrałam dwa filmy o ochronie przed słońcem. Czy cokolwiek takiego wdrażasz, czy raczej...
Nie, ani na skórę, ani na włosy nie wdrażam, chyba że naprawdę wybieram się na jakieś ekstremalne, długie treningi w słońcu, no to wtedy wiadomo, smaruję się jakimiś tam kremami z filtrem. Natomiast włosy moje, no niestety taką mają właścicielkę, która się po słońcu dużo porusza i niestety muszą to znieść.
Jeżeli chodzi o fryzurę na bieganie, czy też warkocz, czy jakaś inna? Czy warkocz na przykład niektórzy chowają pod bluzkę, a niektórzy na bluzce?
Mhm.
Czy myślisz, że to jakoś ma wpływ?
Trudno mi powiedzieć, właściwie nigdy nie praktykowałam takich rzeczy. No ja zazwyczaj wiążę włosy po prostu w kucyk, z tym, że one niestety lubią się plątać, bo jest i wiatr, nie daj Boże, jeżeli jest deszcz, no to te włosy potem raczej średnio wyglądają i średnio dają się rozczesać. Także uważam, że warkocz to jest naprawdę super fryzura, jeżeli o to chodzi. No też trzeba wziąć pod uwagę to, że przy każdym ruchu, przy każdym stąpnięciu te włosy jednak żyją swoim życiem i one po prostu latają we wszystkie strony. I albo można się do tego przyzwyczaić, albo właśnie kombinować z jakimiś warkoczykami. No im cięższe włosy, im dłuższe, tym bardziej to będzie latać, no ale myślę, że to nie jest jakiś tam ogromny problem.
Mhm. A wydaje mi się, że to ty mi ten patent sprzedałaś. Jak jeszcze miałaś takie bardzo, bardzo długie włosy.
Mhm.
W ogóle powiem wam, że mam nadzieję, że uda mi się od Asi wyciągnąć jakieś zdjęcie, bo te włosy były naprawdę mega długie.
Były.
<laughs> I naprawdę fantastyczny widok. I chyba to ty mi właśnie sprzedałaś ten patent, jak miałaś jeszcze takie długie włosy, żeby na bieganie związywać je kilkoma gumkami.
Mhm. A, tak. No rzeczywiście można zrobić tak, że bardzo długie włosy wiążemy normalnie, plus zawiązujemy na nich jeszcze kilka gumek tutaj, że tak powiem, na dystansie tym włosowym.
No wtedy jest wada taka, że to się robi po prostu taki balast, który już rzeczywiście lata we wszystkie strony, ale jest to o tyle fajne, że te włosy się nie plączą. Przynajmniej nie aż tak bardzo.
Mhm.
Prawie tak jak warkocz to działa.
Ja z powodzeniem stosuję właśnie tę metodę. Jeżeli obserwujecie Snapa, to na Snapie często Wam wysyłam właśnie tuż przed bieganiem, to może Asia już tego po prostu nie ogarnia, co ja tutaj wyprawiam czasem. Ale no właśnie, na przykład odpalam Snapie, no wychodzę biegać, pokazuję po prostu, co robię przed bieganiem. Ludzi to ciekawi, bo faktycznie bieganie i w ogóle sporty wbrew pozorom naprawdę mogą źle wpłynąć na włosy i myślę, że sama zresztą o tym wiesz.
Tak, i na włosy, i na skórę, no niestety, coś za coś. Chlor, słońce, właściwie nie ma gorszego połączenia, jeżeli chodzi o skórę i włosy.
Mhm. Tak właśnie myślałam o skórze, czy na przykład skóra głowy też u niektórych osób może te problemy są nawet bardziej nasilone, że na przykład skóra głowy się łuszczy. Czy w ogóle słyszałaś wśród swoich kolegów sportowców i koleżanek, że takie problemy występują?
Nie, raczej nie, na szczęście. Rzeczywiście no, sucha skóra jest problemem powszechnym, ale no to niestety no, nie ma rady zbyt wielkiej, trzeba po prostu balsamować się różnymi nawilżającymi specyfikami, no i tyle.
Jeżeli chodzi właśnie o przesuszoną skórę głowy, ja tutaj mam pewien pomysł i na przykład moim zdaniem taką fajną substancją, jeżeli ktokolwiek miałby taki problem, są na przykład różne żele z mocznikiem i w ogóle mocznik, czyli substancja taka bardzo mocno nawilżająca, a jednocześnie którą łatwo jest zastosować na przykład w formie żelu, więc może jeżeli ktoś z twoich znajomych by kiedyś się skarżył, to wiesz, zawsze wiesz, do kogo odesłać. <laughs> Ale jeżeli nie ma wiele osób z tym problemu, to dla mnie to jest dość zaskakujące w ogóle, że ten problem nie jest aż tak powszechny, ale najwidoczniej może już też kwestia przyzwyczajenia.
No pewnie tak, no jednak organizm się jakoś tam dostosowuje. Także nawet jak wychodzimy na słońce, no to to słońce nas nie pożera, tak jak osoby, które na przykład na godzinę dziennie wychodzą z domu. Także no myślę, że jest to też kwestia właśnie takiej specyfiki sportu.
I mam jeszcze takie jedno pytanie, bardziej takie statystyczne. Obserwując zawodniczki, bo załóżmy, że kobiety jednak częściej noszą długie włosy, a szczególnie wśród sportowców, no chyba że znasz jakichś mężczyzn z długimi.
Znam.
Aha, i co, radzą sobie jakoś?
No myślę, że z powodzeniem.
To właśnie ciekawe, no nie, że facet sportowiec jeszcze ma siłę dbać o długie włosy.
Tak.
To
Też mnie to dziwi, ale rzeczywiście wygląda to okej.
super. A jeżeli chodzi o kobiety, to jaka jest statystyka z twoich obserwacji na przykład na zawodach? Jakie fryzury królują wśród kobiet zawodniczek?
Warkocze, zdecydowanie warkocze i w Polsce, i za granicą po prostu jak tylko się patrzy na zawodniczki, to jednak każda ma ten warkoczyk tutaj podskakujący z tyłu głowy.
Warkocze. A jeżeli chodzi o długość włosów, czy może zawodniczki często idą w stronę krótkich włosów, czy raczej nie?
Właśnie wydaje mi się, że nie, że raczej w przewadze jest taka długość mniej więcej jak moja, czyli to są już włosy, znaczy to są włosy, które jeszcze nie przeszkadzają, Swoją długością albo swoim tam sposobem na wysuszenie ich po basenie. Natomiast to są już włosy, które tutaj się nie panoszą, nie latają, nie wpadają do oczu i tak dalej.
Ja jeszcze muszę opracować swoją metodę na swoje włosy, bo zresztą no jak widzisz, trochę tego jest.
No to jest Lord Voldemort, kurczę, w pełnej krasie, naprawdę.
Tak, to jeszcze ja może do Ciebie jedno pytanie będę miała wobec tego. Jeżeli Wy macie jakieś pytania do mnie czy do Asi, piszcie i jakoś na pewno Wam odpowiemy na wszystkie, jakie zadacie. Ale ja mam takie pytanie, czy są czepki dla ludzi, którzy mają Lorda Voldemorta i muszą go gdzieś schować?
No myślę, że ciężko. Na niektórych basenach można pływać bez czepka i to może jest też jakieś rozwiązanie, natomiast myślę, że będziesz miała tyle włosów w oczach, w nosie i w innych otworach, że nie ma co chyba się w ten sposób bawić. Jednak trzeba tego lorda gdzieś upchnąć.
A właśnie tak, o tym nie wspomniałam, ale faktycznie mam takie wspomnienia. Nawet jeszcze kiedy miałam krótsze włosy i też nie takie gęste, to pamiętam właśnie ten dziwny ucisk i to chyba faktycznie był ten czepek silikonowy, który miał za dużo tam już w sobie i ciśnienie już tutaj było za wysokie. Ja miałam też już wysokie ciśnienie i po prostu nie wiedziałam już, gdzie płynę w pewnym momencie, bo...
No niestety jest taka możliwość. Albo okularki były za mocno ściśnięte, albo właśnie czepek nie wytrzymał już ciśnienia i naporu lorda.
Jasne. <laughs> Myślę, że to też jest wielka wartość tego wywiadu, stworzenie takich nowych definicji rzeczywistości. Także to chyba było wszystko, o co chciałam zapytać Asię. Myślę, że rozmowa wyszła nam fantastycznie.
No, jest okej.
<laughs> Może być lepiej. Także jeszcze raz bardzo dziękuję. Było super tutaj móc przeprowadzić tę rozmowę.
Dziękuję również.
Mam nadzieję, że też za bardzo Ci nie przerywałam, bo to mój pierwszy wywiad w ogóle.
<laughs> Nie, nie, było super, dzięki.
Fantastycznie. Zresztą zazwyczaj w ogóle to Asia przeprowadza wywiady tutaj, nie chcę nic mówić. Dam Wam linka w opisie do bloga Asi. Blog jest o tematyce...
No, głównie sportowej, okołosportowej, życiowej, psiej, no, ale jednak triathlon góruje.
Jasne, czyli zapraszam, bo jest ciekawie, ręczę po prostu swoim słowem za to, że wpisy są super ciekawe i inspirujące. Bardziej jak takie urywki wręcz z książki, przynajmniej ja mam takie wrażenie.
Dziękuję, dziękuję.
<laughs>
Nad tym też pracuję.
Także ja trzymam kciuki za wszystkie działalności, których jak widać jest wiele. I trzymam też kciuki za co? Za zawody, które będą kiedy?
Zawody. Pojutrze. 12 czerwca w Warszawie rzeczywiście są pierwsze zawody z cyklu Ironman 51-50 w Warszawie, czy pierwsze w Polsce. Będą się odbywać w Warszawie, co jest właściwie super wielką innowacją, ponieważ wyjeżdżamy z Zegrza i będziemy zmieniać się z roweru na bieg. Będzie strefa zmian już w centrum Warszawy. Będziemy biegać po ścisłym centrum, bo między innymi po krakowskim Przedmieściu. Także wszystkich, którzy są w mieście, serdecznie zapraszam do kibicowania, a tych, których nie będzie, też mogę zaprosić na platformę triathlonpoland.tv. Tam będzie relacja na żywo i myślę, że naprawdę będzie na co popatrzeć. Chociaż nie będę to ja <laughs> tylko.
Ale będzie też dużo zawodniczek, więc też będzie można poprzyglądać się, jakie mają fryzury. <laughs> Dokładnie, to oczywiście będę robić ja. Ja tam będę. Wprawdzie plan był taki, żeby tutaj poprzeplatać jakieś urywki z triatlonu, ale myślę, że fajniej by było też ludzi zaprosić, więc myślę, że jak najbardziej fajnie, jak to już wrzucone będzie na kanał, tak żeby jeszcze wszyscy, którzy chcieliby popatrzeć, żeby wpadli.
Będziemy też biec tam na dół, przez Karową, także naprawdę mega ścisłe centrum. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy będą chcieli dotrzeć gdzieś w Warszawie, nie będą nas bardzo nienawidzić i zamiast stać w korkach w samochodach, po prostu przyjdą i nam pokibicują, poklaszczą, pokrzyczą, byle nie brzydkie słowa. <laughs> Także naprawdę jeszcze raz zapraszam i myślę, że będzie super.
Kibicujemy Asi na zawodach i nie tylko Asi, a wszystkim i mam nadzieję, że podobał Wam się ten wywiad. I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! <laughs> Hej, witam Was w kolejnym odcinku 20 metrów kwadratowych, a nie, przepraszam, to nie ten program. <laughs> Masz jakieś sposoby, żeby jakoś zabezpieczyć te włosy przed wpływem wody?
Włodek. Natomiast drugi produkt, który uważam za po prostu najlepszy, jak na razie, to jest krem do... <laughs> Zanim założę czepek, nakładam na włosy trochę serum. <laughs> Na twoje oczy. Skup się, skup się. Kurde, ja to muszę mieć gdzieś zapisane, bo po prostu nie. Serum grozy. Nie, jest trudne. Może jakoś serum ma synonim.
Olejek.
Olejek.